7 sygnałów, które świadczą o tym, że dopadła Cię emocjonalna toksyczność. Przedstawię Ci wszystkie 7 po to, żeby sprawdzić, czy możesz sobie taką diagnozę postawić. I uwaga, słuchaj tego uważnie, bo już dzisiaj daję Ci narzędzie, dzięki któremu możesz dokonać autodiagnozy dotyczącej tematu toksycznych emocji. Do kogo kieruję ten film? Do tych z Was, które macie negatywne myśli, macie ich dużo, macie dużo lęku w sobie, obniżony nastrój, a temu wszystkiemu towarzyszy stres. A może masz rozregulowane emocje i to wiąże się z problemami ze zdrowiem, może doświadczasz bólów psychosomatycznych, a może jesteś w takim miejscu, że po prostu źle się czujesz i w końcu chcesz coś z tym zrobić. Ten film jest dla ciebie. A jeśli identyfikujesz się z którymś z tych problemów, to w opisie filmu mam dla Ciebie dostęp do ankiety. Możesz się umówić na krótką rozmowę po to, żeby dowiedzieć się tego, jak mogłaby wyglądać nasza wspólna droga. W tym momencie pracujesz nad sobą. To jest moja uwaga. Nie pracujesz nad swoim mężem i nie szukasz tych emocji u swojego szefa, u swojego męża, u swoich dzieci, tylko sprawdzasz, jak ty się masz i czy to ciebie dotyczy. Pierwszy sygnał. We wszystkim wyczuwasz atak na swoją osobę. Osoba, która nie panuje nad swoimi emocjami, odczuwa stałą potrzebę bronienia się przed atakami ze strony innych. Przytłaczające ją toksyczne emocje sprawiają, że błędnie interpretuje słowa i czyny innych ludzi, wyolbrzymia je, doprowadza je do ekstremum. I tak się dzieje, dlatego że jeżeli cierpisz z powodu niskiej samooceny, to czujesz się bezsilna wobec otaczającego cię świata. I blokujące emocje, te toksyczne emocje sprawiają, że odbierasz tylko negatywne sygnały od otoczenia. To jest pewien program w umyśle, który masz, który jest nastawiony na to, żeby potwierdzić to, co on zawiera, i wtedy nic innego się nie dzieje, tylko jeżeli masz toksyczną emocję, to ten twój program szuka powodów na to, żeby uzasadnić istnienie tej toksycznej emocji w tobie. I wtedy czujesz się dotknięta nawet najbardziej niewinnym gestem ze strony drugiego człowieka. A w konsekwencji przekręcasz to i nadinterpretowujesz intencje innych ludzi, reagujesz agresywnie i reagujesz zupełnie nieadekwatnie do sytuacji, wierząc, że jest to jedyne wyjście, by się od tego obronić. Drugi sygnał.
który mówi o tym, że możesz mieć zainfekowany umysł toksycznymi emocjami, to twoja percepcja świata. Ona jest zaburzona, dlatego że odbierasz świat, który cię otacza nie przez pryzmat faktów, ale przez pryzmat swoich emocji. Nie słuchasz swojej intuicji, nie słuchasz tego, co mówią inni. I to cię prowadzi do tego, że masz liczne konflikty, których nie masz siły ani nawet ochoty rozwiązywać. I to prowadzi do dalszych problemów. Zazwyczaj tak się dzieje, bo niekontrolowane reakcje emocjonalne sprawiają, że masz deficyt cierpliwości, jesteś nadmiernie nerwowa i to wszystko ma swoje źródło w niezrozumieniu i w niewystarczającym przywiązaniu wagi do tego, co tak naprawdę chce ci przekazać twoje otoczenie. Sama nakładasz sobie na to wszystko, co się dzieje wokół siebie, taką negatywną nakładkę, negatywny film, filtr. A słuchajcie, a cała nasza negatywność, ona nie jest nam potrzebna. To, że mamy taki negatywny filtr, jest naszym wyborem, jest naszą decyzją. I nie możemy tutaj mieć takiego podejścia, że no z natury jestem negatywna i tak już zawsze było i tak już zawsze pozostanie. Nie, to jest twój wybór. A jeśli ty tak wybrałaś, no to możesz zmienić to. Trzeci sygnał, który towarzyszy nadmiernym, toksycznym emocjom, jest to, że jesteś nadmiernie krytyczna. Jednym z powodów, przez które bardzo trudno jest nam porozumieć się z drugą osobą, która jest pod wpływem toksycznych emocji, to fakt, że ona buduje wokół siebie mur praktycznie nie do przebicia. Miałam kiedyś taką klientkę Zosię, która uczestniczyła w terapii grupowej i która odkryła, że jako mama chce kontrolować wszystko, co robią jej dzieci. Wiecie, co się stało? Ona straciła kompletnie zdrowy dystans do swoich dzieci. Ciągłe awantury o minutę spóźnienia. To wszystko rzutowało na całą rodzinę. I w pewnym momencie, jak zaczęła Zosia pracować nad sobą, to zorientowała się, że nic nie zostało z jej młodzieńczej umiejętności dochodzenia do kompromisu. I to był znak, że toksyczne emocje odebrały jej zdolność jasnego myślenia. Zmiana nastąpiła, kiedy spróbowała być najpierw bardziej wyrozumiała dla siebie, a potem dla innych, bo okazało się, że <laughs> dla siebie była strasznym katem. Obwiniała się o wszystko i żyła w takim ciągłym stresie, że nie robi rzeczy tak, jak powinna. Domyślacie się o tym, że to wszystko miało źródło w jej dzieciństwie, no i praca nad sobą wymagała zmierzenia się z wewnętrznym dzieckiem i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, co robimy w naszych procesach terapeutycznych, to przez co przechodzimy. Dzisiaj Zosia Już nie panikuje, jak <laughs> dziecko się spóźnia do domu, bo wie, że różne rzeczy się zdarzają i jest dużo spokojniejsza w tym. Czwarty sygnał, który może ci pokazać, że jesteś pod wpływem toksycznych emocji, mówi o tym, że obezwładnia cię lęk i twoje gwałtowne reakcje i agresywna obrona przed zagrożeniem, które jest wyimaginowane, to może świadczyć o tym, że jesteś cała w lęku i że tobą, twoim życiem rządzi lęk. Twoje poczucie własnej wartości jest tak niskie, że czujesz się bezsilna wobec wszystkiego, co się dzieje wokół. A dodatkowo możesz mieć w sobie dużą dozę poczucia odrzucenia i ten lęk przed odrzuceniem, on się manifestuje w taki sposób, że wszystkiego się boisz. Nie masz siły, by jasno, jasno spojrzeć na to, kim jesteś i co jesteś w stanie osiągnąć. I zaczynasz doświadczać trudności w relacjach. Moje drogie, relacje są nam bardzo potrzebne. Jeżeli my jesteśmy wypełnione toksycznymi emocjami, a tutaj może trochę jeszcze dołożę treści do tego, czym dla mnie są te toksyczne emocje. I tutaj skorzystam ze skali Davida Hawkinsa. Toksyczne emocje to wstyd, poczucie winy, lęk, strach, smutek, złość, duma i pożądanie. To są emocje, które sprawiają, że my tak naprawdę idziemy w dół w skali, tak? Nie rozwijamy się, tylko idziemy w dół. To są emocje, które trzymają nas w niewoli. A my dążymy do wolności. Do wolności zostałyśmy wyswobodzone i mamy żyć w wolności tutaj na ziemi. Więc jeżeli ty widzisz w tych różnych symptomach, o których ja mówię, widzisz siebie, to pomyśl o tym, że potrzebujesz pracy nad sobą. Jeżeli te sygnały zauważasz u siebie, to warto dokonać pracy. I tak jak mówiłam na początku, masz możliwość przechodzić przez tę ścieżkę ze mną. Możesz w opisie filmu masz link do ankiety i możesz zadzwonić do nas i my powiemy ci, jak mogłaby wyglądać moja i twoja wspólna droga razem. Piąty sygnał, który mówi o toksycznych emocjach, to to, że nie czujesz się sobą. <laughs> Zadam ci pytanie przy tej okazji. Kiedy ostatnio miałaś wrażenie, że naprawdę jesteś sobą? Że mogłaś się cieszyć, śmiać, że miałaś wrażenie, że rzeczywiście byłaś sobą?
Kiedy nie czujesz się sobą, to masz wrażenie, że emocje cię obezwładniają tak bardzo, że boisz się odezwać, że nie wiesz, czy to jest mile widziane, w ogóle miałabyś ochotę się schować i wycofać. A wszystko to, co się dzieje wokół ciebie, dzieje się jakby bez twojego udziału. Albo czujesz się pomijana, masz wrażenie, że ciebie po prostu tam nie ma, jesteś niezauważana i nieobecna. A co gorsza, nie czujesz się na siłach, by odzyskać swoje dawne ja. Przyszła kiedyś do mnie Julia, która mówi, że ja tak naprawdę nie wiem, kim jestem. Nigdy nie czuję się sobą. A może ty też dzisiaj masz tak jak ona. Inna moja klientka z kolei przyszła do mnie i mówi: ja nie wiem, kiedy ja się ostatnio śmiałam. Ja ciągle jestem napięta, ciągle się boję, opuszcza mnie cała energia, mam ochotę schronić się przed całym światem i poddać się negatywnym myślom. Moja droga, żeby zmierzyć się z codziennymi wyzwaniami, będziesz potrzebowała dużo odwagi. Odwagi. I pracy nad sobą, bo praca nad sobą jest ważna. Uwierz jednak, że to jest gra warta świeczki. Odwaga to jest ten w tej skali, o której mówiłam wam, Davida Hawkinsa. Odwaga jest takim pierwszym stanem świadomości, który daje nam energię do tego, żeby pójść w górę. Dlatego życzę wam wszystkim odwagi. A teraz szósty sygnał, który może cię ostrzegać przed tym, że emocje powstrzymują cię przed działaniem. Przytłoczona nadmiarem emocji nie potrafisz zapanować nad własnymi reakcjami i myślami. I to utrudnia ci proces podejmowania decyzji i uniemożliwia kontakt z drugim człowiekiem. Miotasz się między brakiem reakcji a gwałtownymi reakcjami, które są nieodpowiednie do danych sytuacji. Ten sygnał, który mówi o tym, że twoje emocje powstrzymują cię przed działaniem, niech będzie dla ciebie czerwoną lampką. Emocjonalna toksyczność nie pozwala ci zastanowić się i nabrać dystansu do różnych życiowych wyzwań. Twoja pamięć i twoja uwaga są bardzo wybiórcze. Mylisz słowa, źle interpretujesz komunikaty, a twoja frustracja narasta. Siódmy sygnał. Siódmy sygnał to informacja dla tych, które nie umieją się pożegnać. Emocjonalny zawrót głowy sprawia, że nie potrafisz pozbyć się ze swojego życia nawet tego, co cię rani, co ci przeszkadza w normalnym funkcjonowaniu.
Masz relację z matką, matka jest starsza, mówi ci rzeczy trudne, okropne dla ciebie, a ty nie potrafisz się z tym rozstać. Tak, czujesz się tak, jakbyś czerpała przyjemność z tego, że wciąż jesteś raniona przez swoją mamę, jakbyś wciąż była dzieckiem malutkim, na jej widok chowasz się pod stół i masz ochotę w ogóle już przestać istnieć. Niestety, na dłuższą metę brak, nieumiejętność pożegnania się z relacjami albo z rzeczami prowadzi do pogorszenia twojego stanu emocjonalnego, gdyż lęk przed pustką jest silniejszy niż chęć rozpoczęcia nowego życia. Pamiętaj jednak, że są rzeczy, bez których na pewno będziesz w stanie się obejść i wyjdzie ci to tylko na dobre i temu, co cię otacza. Ten lęk to tylko efekt uboczny obezwładniających cię negatywnych emocji. Nie daj się im. Ty masz władzę nad emocjami. Emocje są twoje. To jest twój stan twojego umysłu. Ty nie jesteś emocją. Ty możesz zdecydować, jak się czujesz. Doświadczasz emocji, ale nie jesteś emocją. I możesz powiedzieć temu całemu negatywizmowi nie. Bądź dzielna. Pożegnanie dotyczy relacji z ludźmi, dotyczy także rzeczy. I to są emocjonalne uzależnienia. Podsumowując sygnały, które mówią o tym, że jesteś pod wpływem toksycznych emocji. Jeśli utożsamiasz się z jakimś sygnałem, o którym mówiłam, to jesteś w dobrym miejscu, dlatego że czas na zmianę i uzdrowienie twojej sytuacji. Akceptacja, branie odpowiedzialności za siebie i potem następuje zmiana. Możesz to zrobić. Możesz zrobić krok w kierunku odwagi i możesz zmienić to, co dzisiaj jest dla ciebie dyskomfortowe. Możesz to oczywiście zrobić ze mną. Ja cię zapraszam do współpracy. A teraz jeszcze chcę zwrócić twoją uwagę, że tak naprawdę, jeżeli tkwisz w toksycznych emocjach, to to prowadzi cię do zaburzeń lękowych, do problemów ze zdrowiem, do problemów ze snem, do problemów w relacjach, do problemów z odżywianiem się, z kompulsywnym działaniem w życiu, a potem tego bardzo się wstydzisz i masz poczucie winy i kręcisz się jak ten chomik w kołowrotku. Masz poczucie, że biegniesz, ale tak naprawdę nie posuwasz się do przodu. Przez to, że przez lata tkwisz w toksycznych emocjach, wykształciłaś w sobie nawyki uciekania od trudnych emocji. Te nawyki to tłumienie emocji, to uciekanie od nich i to sprawia, że żyjesz w nieustannym stresie.
Po prostu cierpisz. Jak patrzę, jak ludzie bardzo cierpią, jak przeżywają egzystencjalny ból, to jest to dla mnie naprawdę bardzo współczuję tym, którzy są w stanie emocjonalnego cierpienia. A negatywne myśli, poczucie winy, wstyd, oddalenie się od siebie, brak czasu dla siebie, to sprawia, że my kobiety naprawdę czujemy się totalnie wykończone życiem, wykończone sobą. I bardzo często jest tak, że kobiety, które do mnie przychodzą, mówią w ten sposób: ja już nic nie chcę. Ja już mam tego dosyć. Ja sobie z tym wszystkim nie radzę. Ja chcę tylko odpocząć. Temu wysokiemu poziomowi stresu towarzyszy ogromne napięcie. Ponieważ jestem mentorem, psychoterapeutą, coachem, chcę Ci powiedzieć, że wielu ludzi unika odpowiedzialności za swoje życie, zasłania się swoją przeszłością, zasłania się okolicznościami. Ludzie mówią zaczarowane zdanie. Ja mam najgorzej, albo to wszystko wina mojego męża. A dla ciebie co jest wymówką przed tym, żeby wreszcie wziąć odpowiedzialność za siebie? Ja wiem, że naprawdę przyszła pora, żeby zrobić porządek ze swoim życiem, ze swoimi emocjami, ze swoim umysłem. Czas, moja droga, żebyś wyrzuciła wszystkie śmieci, które blokują ci doświadczanie prawdy o tobie, blokują twoją miłość, radość, twoje szczęście, twój sukces, blokują twoją obfitość, blokują twoje zdrowie. Podejmij decyzję, że przestaniesz wypełniać swój umysł kolejnymi myślami i programami, które cię ograniczają. Bardzo ci dziękuję za uważność, że obejrzałaś ten film do końca. Chcę ci powiedzieć, że jesteś ważna i chcę zobaczyć, jak na jaw wychodzi twój potencjał i to, kim jesteś tak naprawdę. I też chcę podziękować wszystkim moim patronom, bo to dzięki nim ten film powstał, dzięki nim prowadzę ten kanał. W opisie filmu, jeżeli chcecie wyrazić mi wdzięczność, znajdziecie link do mojego Patronite'a, ale też jeśli chcecie postawić mi kawę, jestem otwarta. Oczywiście bezkofeinową kawę. Pozdrawiam i do zobaczenia.